Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj zapraszam Was na sobotnie krzyżówki. Jest już troszkę późno, dlatego działamy z lampką. Mam nadzieję, że będziecie wszystko dobrze widzieć. Mamy dzisiaj, kochani, draping za 45 zł. Mamy zdrapkę krzyżówkę za 5, krzyżówkę XXL za 10 oraz wielką krzyżówkę za 30. Kochani, oczywiście przypominam Wam jeszcze o konkursie na Tipply, który trwa na moim kanale. Link do filmu zostawiam w opisie pod tym filmem. A teraz, kochani, przechodzimy sobie do drapingu. Zostawiłam tutaj 4 literki. Mamy jedno słówko Ewa. Kolejna literka to K. Kaczeniec. Kosmyk. Tu mamy 2 razy K. I klamra. A, jeszcze ukos. Ok. A w tej drugiej mamy Keja, Seneka i konfitura. Ok, dobrze. Przechodzimy do kolejnej literki. Kolejna literka to B. No, w bonusie nie mamy. Tutaj mamy Bojar. Powiem Wam, że na początku mi wpadła ta Ewa i tak sobie myślałam, kurczę, ale fajnie, już od samego początku tutaj się dzieje. No ale jak widzicie, dalej się już nic nie zadziało. B jak bliny, Abel, tabu i a, jeszcze niebo. Ok. Przedostatnia literka to L. No wiadomo, na bonus już nie mamy szans. No ale może tutaj jeszcze się coś wyskrobie. No ale L nie ma. A przynajmniej, a jest klamra. Ale nie było H, więc nie ma ani helu, ani klamry. A tutaj mamy lipa. O, dokładnie, dokładnie to słówko opisuje tą krzyżówkę. Bliny, golf i Abel. Dwie literki, dwa słowa. Mamy tak, Abel i golf, więc tutaj nam fajnie to pomogło. Co jeszcze tutaj mamy? O, Blini, Interpol, Aleja, no ale tutaj J nam blokuje. No i tutaj T nie było, więc nic z tego. I ostatnia, czy ostatnia literka nam coś zmieni? <laughs> No literka H, więc tutaj mamy drugie słówko hel. I tyle. A może tutaj jakieś CH by się trafiło? No niestety. Niestety, kochani, wychodzi na to, że jest pusta. S, B I coś tam. No nieważne. W każdym razie są trzy różne, więc nie ma sensu dalej tam szukać. I przechodzimy do krzyżówki XXL. Jak widzicie, zostawiłam same znaki zapytania. Mamy literkę O, lodowiec. Literka O czasem tutaj sporo daje. W tym wypadku też jest sporo literek O, więc może coś tutaj się trafi. W pierwszej mamy, jak widzicie, ryc. No ale nic więcej tutaj nam się dzięki O nie utworzyło. W drugiej, tak Wam pokażę, żebyście wszystko dobrze widzieli. Kos, opis, Honda, Osa, Dionizos, balon. Czy tutaj wszystkie O? A, Dionizos miało 2 O. No to tyle, kochani, w bonusie nie ma. A tu mi się nie mieści. O. I ostatnia. O. Oka. Więcej O nie widzę. Więc chyba nie ma. Ok, w takim razie kolejny znak zapytania to B. No to mamy baza. Ciekawe, czy dadzą A. No jakby dali A, no to jesteśmy jakby tutaj w całkiem fajnej sytuacji. Ale nie ma co gdybać. Szukamy B. Więcej B nie ma. Dalej szukamy B w kolejnej krzyżówce. Balon. I tyle. No i w ostatniej literka B. Abel. No i więcej nie widzę. Ok. W takim razie tutaj ostatni znak zapytania z tej strony. Mamy literkę F. Literka F jest tutaj. W szeryfie. Dalej F nie ma. Ok. Druga.
Tutaj w ogóle nie ma literki F, albo jestem niedowidząca, ale nie widzę. W bonusie oczywiście nie ma, bonus mamy Ksymena przez X, więc tam to na pewno nie będzie. A w ostatniej F jest faul. I tyle. Ok. Kolejna literka to H. No dobrze. No to szukamy. Hekate. I tyle, jeśli chodzi o H. W drugiej oczywiście w bonusie nie ma. W drugiej krzyżówce mamy H. Mamy Hel. I tyle, jeśli chodzi o H. A w trzeciej Hera. No i byłoby na tyle. Kolejna literka to M. O, mamy słówko, drugie słówko mim. Tutaj nam ładnie wpadło. Ale jeszcze szukamy M. No, więcej M nie ma. W drugiej, tutaj mamy w Ksymenie, a w krzyżówce Emu. Słówko mamy, utworzyło nam się tutaj piękne słówko emu. I to by było na tyle. Właściwie same N, a nie M. Ok, i w ostatniej samica. Ok, nie ma więcej. Kolejna literka to P. Topaz. P. Więcej nie ma. W bonusie nie ma. Tutaj mamy tak, opis. Piersi. Zaplecze. I więcej nie ma, kochani. Literki P. I w ostatniej proza. I więcej P nie widzę. Ok. Kolejna literka to C. No jestem bardzo ciekawa, czy coś tutaj się trafi. Zaciszę.
Więcej C nie ma. W bonusie nie ma. Druga krzyżówa. A jest tutaj krucyfiks. Nie ma. I w ostatniej samica. I tyle. No dobrze, kochani, przedostatnia literka. No, chwila prawdy tak naprawdę. Literka N, no tak jak <laughs> chciałam, ale czy coś nam to da? Więc zobaczmy. N, zielonka. No N nam tutaj <laughs> nic nie dało. Ksymena, no ale Ksymena już nam się nie ułoży, pozostała nam jedna literka. Dalej N mamy w Dionizosie, ale nie było S. Stan. I tyle. F było, tak? F było, więc tutaj no, K to nie to. Tutaj miałam zdrapać. K nie było niestety. A, K też było. Jejku, ale jestem tutaj jakaś zamotana. Ale S i A nie było. <laughs> S i A nie było. Dobra, czyli teraz N szukamy. Naklejka. Tyle pomijałam, że pewnie się zaraz okaże, że jest wygrana, a ja nie znajdę. Mam tak, Ren tutaj, jak widzicie, jest, utworzyło się i neon. Ale tutaj nie było więcej, więc są tylko dwa słowa, chyba że coś ominęłam. No nie wiem. No dobrze, kochani, to sprawdźmy ostatnią. Czy tutaj będzie A? No niestety, tutaj jest L. Mamy tak, zalew, ale W nie było. Aj, nie widzieliście. Zielonka, ale A nie było. Alojzy, nie ma A. Feudalizm, nie ma A. Alumn, nie ma A. No widzicie, jak to się układa, nie fajnie. Więc w tej mamy tylko ryc i nic. <laughs> I mim. Więc tak, dobra, w drugiej. Czy L nam zmieni? No mamy hel. Ale czy to nam coś daje? Czy my tutaj coś mieliśmy? Mamy tak, emu, hel, Balon, ale A nam blokuje. Zaplecze też A. No to nieszczęsna A. Może coś jeszcze minęłam, jest szansa. <laughs> Naklejka, eliksir. Tutaj mamy już dwa słowa, ren i neon, więc gdyby nam wpadło trzecie, to byłaby wygrana jeszcze razy mnożnik. Ale mamy tak, tutaj L nam blokuje A. Tutaj nam też blokuje, wszystko nam blokuje, kochani. S nie było, W nie było, A nie było. Więc tak to się właśnie przedstawia. Więc wydaje mi się, że jest pusta, <laughs> więc sprawdźmy to. Jeśli nie, no to będziemy szukać. No niestety. Niestety, kochani, są różne kontrolne DMP, więc przejdziemy sobie do ostatniej deski ratunku, czyli do Wielkiej Krzyżówy. Mamy, jak widzicie, cały rządek zabawy tutaj. Więc zaczynamy. O, pięknie. Od Y. No, nieźle się zaczyna. Y. Mam nadzieję, że Was dzisiaj nie zanudzę. No nie widzę Y. Albo mi padło na oczy, albo nie ma Y-ów. A w tej drugiej jest tutaj Y. Gzyms, aforyzm, Drohobycz i uszy. A, mamy słówko, mamy Krym. Fajnie. Fajnie, pierwsze w tej krzyżówce. No dobrze, no to tyle. Byłoby na tyle. Jeszcze sprawdzę tutaj, bo coś mi się nie chce wierzyć, że nie ma Y. Ale może faktycznie nie ma. No nic, nie ma. Nie ma, to nie ma. No przecież nie wyczaruję. <laughs> Dalej mamy literkę U. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Powiem Wam, że naprawdę się starałam tutaj, żeby ustawić to światło i wszystko. Emulsja. A, jeszcze Bóg. Ok. W drugiej krzyżówce. Olkusz. Zwiastun. Zdun. No coś tutaj się zaczyna powoli dziać, a w bonusie nie ma. Kolejna to W. Browar. O, już mi się tutaj podoba. W.
Czasem lubię się napić piwka. Oczywiście bezalkoholowego. W, kiwi, rewia, wilk i tyle, jeśli chodzi o W. Chyba że ominęłam, ale to może gdzieś tam w międzyczasie się znajdzie. Leaf. I nie ma więcej. A tutaj mamy Newa. Muszę Wam się przyznać, że jeszcze nigdy w życiu nie udało mi się wygrać w tej krzyżówce w bonusie, więc może dzisiaj jest ten wspaniały dzień. Literka C. Literka C mamy w scenie. Sekcja. Toska. Odkurzacz. I tyle. A po drugiej stronie, czy nas coś tutaj czeka ciekawego, czy chyba nie. Tylko jeden razy C w Drohobyczu. W bonusie nie ma. Literka O, dno, no to fajnie. Mamy tutaj słówko. Pierwsze zresztą. Dog, o, mamy drugie. Fajnie, może. Bardzo lubię, jak się po tej stronie układa 5 słówek, jest 6 dyszek wtedy. <laughs> Chyba każdy lubi. Browar. Eloard. Teofil. Ozon. Avignon. A jeszcze Toska. Ok, a po drugiej region Dominika. Od razu z tej strony chciałabym serdecznie pozdrowić wszystkie Dominiki. Kos, Drohobycz, aforyzm, a w Drohobyczu 2 razy. No i tyle. Jeśli chodzi o bonus, to mamy oka. Dobrze. Więc kolejna literka to literka T. Turniej, Teofil, Alpinista i tyle, jeśli chodzi o T. A po drugiej stronie mamy zwiastun i przy okazji set, haft i tyle. W bonusie nie ma. Literka J, objazd, emulsja, Sekcja i grzejnik. A po tej stronie różowiutkiej, czy mamy gdzieś J? Nie ma. W bonusie również J brak. No dobrze, kochani, no to mamy teraz literkę L, to od razu sobie w bonusie zdrapię lisa. No ale lis nam się już na pewno nie utworzy, mamy szansę tylko na oka, Newa. O, właściwie, no nie oszukujmy się, raczej nie mamy szansy, bo prawdopodobnie A nie będzie. Więc bierzemy się za L i tutaj próbujemy coś znaleźć w tej krzyżówce. Teofil, alpinista, wilk i tyle, kochani. A po drugiej stronie mamy tak, lif, Olkusz, no i nie mamy więcej. No i ostatniej, chwila prawdy, kochani. O, to nas zabili, literka H. Coś czuję, że dzisiaj sobotnie krzyżówki skończą się wielką lipą krzyżówkową. No ale jeszcze, jeszcze walczymy. Hipopotam. Hipopotam. I tyle, jeśli chodzi o H. A po drugiej stronie mamy haft, ale to nam nic nie daje, kochani, ponieważ A nam blokuje, więc wychodzi na to, że tutaj jest pusto, mamy tylko Krym. Ach, no tak. A Y było ryc, a Z? Z nie było. SZ, SZA i no tutaj się posypało, kochani, posypało się. Nic tu nie ma. Straszna bieda. A po tej stronie, no ciężko tutaj coś wyszukać, bo mamy tylko dwa słówka. Więc sprawdzamy sobie kontrolne CGM. Więc bez zbędnego gadania podsumujmy dzisiejszy sobotni draping krzyżówek. No i cóż, kochani, mieliśmy dzisiaj krzyżóweczki za 45 zł i niestety, ale wszystkie te krzyżóweczki są puste. Same pustaczki nam się dzisiaj trafiły, ale nie poddajemy się, walczymy dalej. Więc proszę, kochani, zostawcie mi pod tym filmikiem łapeczkę do góry. Zapraszam do subskrypcji osoby, które jeszcze tego nie robią, ponieważ na 800 subskrypcji będzie rozdanie.
A skoro mowa już o rozdaniach, to przypominam Wam, kochani, że na moim kanale właśnie trwa rozdanie. Rozdanie dla wspierających mój kanał na Tipply. Link do tego filmu zostawiam pod tym filmem. Dziękuję, kochani, że byliście. Życzę Wam miłego wieczoru. Pozdrawiam Was. Buziaczki. Pa!